Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Tak, wiem, coś z tym sarkofagiem zrobimy, tu się ładnie ten pokój urządzi, ale jeszcze nie dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się tym, co czeka nas na powierzchni, czyli tak, wiedziałem, że ilość duża wełny kiedyś mi się do czegoś przyda i no w końcu coś takiego jestem w stanie, jestem gotowy zbudować. No, oczywiście, powiedzmy, że jeszcze nie do końca, bo dobra, tyle wełny nam na razie wystarczy, zresztą nie będziemy jej potrzebowali w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności będziemy potrzebowali drewna sosnowego. Kurczę, spojrzałem na to, myślałem, że to jest drewno z drzewa gumowego. <laughs> Takie małe zboczenie po nagrywaniu technometrii. No ale ogólnie tak, skoro technometrię wywołałem do tablicy, no to najnowsze wiadomości donoszą, że Eloram się odezwała, dała znak, co to jest? Mossy Stone, Stone Brick. Kurczę, nie pamiętam, na jakim etapie jestem z moją klatką schodową tam na górze. Straszne. Dobra. To najwyżej jeszcze tutaj zanurkujemy później. No. Eloram dała znak życia, powiedziała, że, znaczy no nie osobiście, tak? Slowpoke zatweetował, że Eloram żyje i że już skończyła coś tam robić, bo była strasznie zajęta w pracy i teraz będzie mogła już zająć się znowu Red Power i że zostały tylko cztery, o, dobra. I że zostały jeszcze tylko cztery bardzo, bardzo zbagowane bugi. Wiecie co, jeszcze się muszę kopsnąć na dół, widzę po dirt, bo to nie koniec. Trzeba będzie tą trawkę od razu posadzić i może przy okazji uda nam się wziąć ze skrzyni, a bardzo dobrze, grass block. No, tego szukałem, na to liczyłem. Teraz mi się tylko czysty, żywy dirt przydał. Pytanie, czy mam. Był, widziałem. Ha, dobra, wystarczy. Troszkę parę weźmiemy jeszcze trochę. No, zatweetowała, powiedziała, że żyje, że jeszcze jej tylko 4 bugi zostały i że już będzie można odpalać Red Power w Feed the Beastie, czyli ewentualna premiera pełnego modpaka już się zbliża dużymi krokami, można powiedzieć wręcz.
I no w sumie jest spora szansa, że nawet może jeszcze będzie w tym miesiącu, czyli w grudniu, czyli być może będzie jeszcze przed Nowym Rokiem. Chłe, chłe, chłe. Ogólnie sam fenomen Feed the Beasta się zaczyna rozkręcać. Wszyscy, którym o tym mówię, zaczynają na mnie od razu niemalże krzyczeć, że o, ale Feed the Beast to jest jakiś mało popularny, bo tam nie był Yogbox, nie, czy wróć, Yogcast nie nagrywali na nim. Kurde, pochodnie wziąłem. Ech. Yogcast na nim nagrywali w ogóle i on jest mało popularny i tak dalej. No ale słuchajcie, wiecie, bo Feed the Beast pojawił się jako raptem dość niedawno. Pojawiło się to jako jedna mapka, taka achievementowa dość, i teraz dopiero zaczyna ruszać jako modpack pełną gębą. To już zresztą mówiłem o tym jakiś czas temu. No, zaczęli od launchera, tak, żeby nie czekać na te wszystkie mody, które nie zostały poupdate'owane na czas. No i launcher działa, już pojawiają się kolejne wersje, po kolejne wersje. W tej chwili sam mam wersję launchera 1.1 coś tam. Pojawiły się również dwie paczki, które na tym chodzą, defaultowo są zestawione. Nie przyglądałem się nimi, bo nie były to paczki, które mnie interesowały, ale można je już sobie od razu pobrać. Są zestawione, skonfigurowane jakoś wstępnie i coś tam. No i można sobie na nich zacząć grać, więc w tej chwili, kiedy wyjdzie Red Power, no to oczywiście modpack ruszy już pełną gębą. Oczywiście dodatkowo dochodzą takie atrakcje pod tytułem, że cała społeczność po kolei wszystkich tych, ja wiem, zgrupowań Minecraftersów w necie, o ile jest coś takiego w ogóle, też zaczęła, no nie, w sumie nie wiem, czy można tak powiedzieć, czy się zaczęła, czy to jest w ramach kampanii promocyjnej, promowania Feed the Beasta i w ogóle. No ale właśnie zaczęli, pozakładali serwery i teraz kręcą to taki server play właśnie na tym modpacku. Oczywiście póki co ciągle tym modpacku niekompletnym. Mamy jeszcze jedną kostkę grasu, bardzo dobrze. O, i będzie tu. No, mam tutaj na myśli konkretnie dwa serwery. Jeden to jest Minecraft, który tam śledzę, jako że oglądam Ethos Lab. I drugi to jest Hermitcraft, na którym grają takie sławy jak na przykład Kralis. <laughs> Tak, Kralis, Monkey Farm, Generic B, tak? Generic B. Nie, zaraz, wróć, on chyba gra na obydwu, gra na Minecraftu również. No.
No, cokolwiek. Dobra, to w takim razie przejdźmy do tego, co tu się będzie działo, a mianowicie zaczniemy robić wejście do tej całej struktury, jaką w tym wypadku jest mój... Trzeba było wziąć piasek, to byśmy od razu tą dziurę zasypali. Jaką jest w tej chwili tutaj moje wejście do tej studni. O, nie wskakuj. Do tej studni, która tu studnia, sprawdźmy, czy ma raz, dwa, trzy, tak, działa. Czyli ona taka będzie jednak. I studnia ta to jest wejście właśnie do wejścia do wejścia do portalu. To trochę bez sensu powiedziane, ale okej. No i ogólnie pomyślałem sobie, że okej, fajnie, przecież to jest wejście do the endu, no to może zrobić jakiś the endowy akcent z tego powodu. No dobra, fajnie, ale jaki akcent? No i wymyśliłem, że całe to wejście będzie wyglądało jak głowa Endermana, takiego, który drze japa na nas, bo jest wściekły. No. I w tym oto celu właśnie kupa czarnej i różowej wełny. Mam nadzieję, że mi się to uda za pierwszym razem. No jednak ta twarz Endermana jest taka dość symetryczna, jak zwykle, jest parzysta, tak jak w przypadku tego naszego creepera w geometrycznej grocie. No i też nie do końca to jest jasne drewno, prawda? Tak, jasne drewno. I do końca nie jestem przekonany, czy nam się to uda, jednak mimo wszystko się postaram. Czy cała struktura będzie creeperoodporna? A ja obawiam się, że będę musiał ją zrobić creeperoodporną i widzę w tym celu będziemy musieli pójść na dół i pójdziemy na dół i weźmiemy skrzyni. Kawałek skrzyni. Od razu weźmiemy to, bo nam się przyda. Od razu weźmiemy kawałek skrzyni, bo musimy zgruzować spory nadmiar tej wełny. Do tego wziąć ze sobą jeszcze kilka różnych przedmiotów, takich jak cobblestone, takich jak te cegły. I dopiero wtedy, w momencie, kiedy będę miał tą skrzynię i będę mógł spokojnie zacząć coś budować. I wiecie co, bo ja tu zaczynam nudzić. Poczekajcie, ja się przegrupuję i wrócimy do budowy. Okej, dobra, przegrupowałem się, przymierzyłem trochę. To tak, to jest punkt startowy. Od tego będziemy zaczynać, to będzie nasze odniesienie do całej konstrukcji. Tu oczywiście jest wejście na dół, po schodkach, czytaj wyjście, a to będzie przełyk tego naszego Endermana. Ja się zastanawiam jeszcze, co z tym fragmentem. Tak w pierwszej kolejności właśnie pomyślałem, żeby tu było takie drewno, aby było symetrycznie, ale tą środkową część chyba zamienimy na coś innego, może na czarną wełnę albo tak. No. I oczywiście ta dziura, ta studnia, to będzie przełyk naszego Endermana, nią też się zajmiemy, może niekoniecznie jeszcze w tym odcinku, może w następnym, może kiedyś indziej. I tutaj po prostu w momencie, kiedy będziemy, nie wiem, czkawka, rany Julek. Kiedy będziemy przychodzili z naszej pustynnej bazy, po prostu będziemy wskakiwać i tam jest prosto, zaraz za tym dirtem jest portal.
A dirt jest po to, żebym nie wpadł tam przypadkiem. Dobra, to będziemy potrzebowali w tej chwili tak, więcej cobblestone'a, ponieważ część już zużyłem. I będzie to wyglądało tak. Ściany nie będą grube. Ściany będą... Właściwie ścian prawie nie będzie. W tej chwili tutaj zrobię tylko i wyłącznie ramkę z kobla, na którym będę stawiał wełnę. Oczywiście tam się jeszcze wszystko gotowe zmienić. Gdzie tu jesteśmy? Ta cegła nie jest potrzebna, czyli wełna będzie de facto szła tędy. Tak, tak, tak. No i na razie wiecie co, zostawimy tyle, bo nie jestem pewien, ile ten przełyk tego, znaczy usta tego endermana, bo tu gdzieś musimy zrobić tą jego paszczę z zębami, ile one będą zajmowały, ale na pewno na zewnątrz tej wełny będzie taka oto ramka z ładnych cegieł i to po prostu tylko i wyłącznie dla utwardzenia powierzchni tuż przy tej wełnie. To oczywiście wszystko ładnie jeszcze ogrodzimy. Znaczy ogrodzimy. Ogrodzić może niekoniecznie będziemy to ogradzać, bo nie ma sensu. Naokoło będzie po prostu jeszcze taka... No tutaj by się przydały właśnie schodki. No dobra. <laughs> To czy te schodki tu wypadną, czy podniesiemy całą resztę pustyni o poziom w górę, to się jeszcze okaże. Po prostu. No, bo w tej chwili jakby nie patrzeć, ta głowa wychodzi, że będzie miała raz, dwa, 15 na raz, dwa, na 17. <clears throat> Co w sumie, tak, ona będzie taka trochę bardziej podłużna, czyli musi mieć co najmniej 17 jeszcze w górę. Tak patrząc na ten rysunek tego Endermana z tą paszczą, to no, to by było nawet, że ona będzie miała ze 20, bym powiedział. No ale zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to taka robota z włóczki. Nigdy wcześniej specjalnie tak nie robiłem i wiecie co, może zrobimy jeszcze inaczej. Albo nie, nie. No, ja zrobimy kwadratowe. Pomyślałem sobie przez sekundkę, że może by to dać zaokrąglone, ale nie. Dobra, jedziemy w górę. Dobra, musimy to zmniejszyć do 15, jeszcze raz trzeba to policzyć. Zaraz powinno być lepiej zdecydowanie w momencie, kiedy tutaj zejdę. No, powiedzmy. Dobra, <laughs> teraz dla przyzwoitości właśnie przydałoby się zrobić patrzę na tego Endermana. No, on niby ma takie zęby. Tak? Ale kurczę, co z nim zrobić? <laughs> Za szeroko, zdecydowanie za szeroko. Czyli będzie miał tylko jeden ząbek na środku. Niestety wyszło nam bokiem nasza utrata parzystości. Tutaj trawka już powoli porasta, tutaj już porosła, więc możemy zniszczyć te bloki na środku.
Tu też już się widzę rozprzestrzeniło, czyli jest super. Czyli tutaj wełna idzie tak. Tutaj tę pustą przestrzeń chyba zaraz wypełnimy jakąś cegłą albo czymś. Dobra, jak to w tej chwili wygląda? Coś ten nasz enderman taki trochę kurczę dziwny. <laughs> Zdecydowanie. Patrzę sobie na obrazek i kurczę, mi w ząb to nie przypomina endermana. No, trochę lepiej. Trochę lepiej. Teraz jeszcze tylko dorobić mu takie oto kły na górze, żeby to wyglądało groźnie. Dobra, jest lepiej, jest lepiej. Teraz możemy zająć się oczami. Oczywiście będziemy potrzebowali w dalszym ciągu trochę więcej tej wełny ciemnej i teraz chodźmy na górę. Ciągle nie mogę się oprzeć wrażeniu, że coś on ma tą głowę ciągle za wysoką jeszcze. Tak trochę nieproporcjonalnie. Ale no, najwyżej się ją spiłuje. Dobra, i w tym momencie, tu gdzie jesteśmy teraz, na tej wysokości, powinniśmy być w stanie zrobić mu oczy. Na oczy, jak wszyscy wiemy, będą... No właśnie pytanie, czy damy radę zrobić mu te oczy. Tak, tak. No i co? Któreś oko jest za blisko. Tu mamy środek, to jest oko za blisko. Ile? O jeden. Ciężka sprawa. <laughs> Głowa jest za wąska. Kurczę, wiedziałem, że proporcje siądą. Zawsze siadają. To jest, zrobimy mu takie wężowe oczy. W takim razie, bo nie mogą być... Źrenice nie mogą być kwadratowe, bo nam się nie zmieszczą. Okej, teraz możemy tutaj dopchnąć czarną wełną do końca. Zawsze mogę się podpierać tym screenem, który nam tu mignął wcześniej i się tłumaczyć, że endermany mają strasznie wysokie czoło, bo są myślicielami. Wiecie co? Nie wygląda to najgorzej, wbrew pozorom. Zobacz mi tu. Dlaczego ja się męczę kilofem? Czy mogę to zrobić pochodnią? Taka archaiczna sztuczka. Wiecie co? Kogoś mi to przypomina, ale sobie nie mogę przypomnieć kogo. Nie jest źle. Chyba jeszcze dorobię nos za to.
To taka płaska, płaska ściana jednak nie wygląda najlepiej. Ha! Nasz enderman z nosem, którego nie widać, bo wszystko jest czarne. No ale dobra. Twarz już mamy. Teraz będziemy musieli się zająć środkiem reszty głowy i wiecie co, ja tu zrobię cięcie, zrobię resztę głowy i zajmiemy się wnętrzem paszczy jeszcze w tym odcinku. Tak, dobra, już skończyłem. Patrzcie, stąd widać nawet mój dom. Dobra, jego kawałek. I tunel z kolejką, która jeszcze nie jeździ. Tak się rozglądam po okolicy, czy mamy tutaj jakiegoś endermana, żeby go zaprosić i żeby obejrzał i powiedział, co myśli na ten temat. Dałbym głowę, że jednego gdzieś tutaj przed chwilą widziałem, ale go kurczę, chyba wcięło. Albo już nawet jest w środku, kto wie. <laughs> Boję się trochę zejść i sprawdzić. W każdym razie mam nadzieję, że żaden z creeperów nie zechce nam... Haha, spadłem ci na nos. No, że żaden z creeperów nie zechce przyjść i obejrzeć. No, tak czy inaczej, jeszcze mi zostały, widzę, 3 staki tego oto właśnie pięknego drewna. I tak kombinuję, że no, przydałoby się zrobić tutaj sufit. Jakoś z tym przełykiem. No, myślę, że ten przełyk zostanie tak, jak go zaplanowałem, czyli po prostu ups, skończyło mi się. No, że po prostu będzie to taki właśnie oto nether brick, który to nether brick jeszcze oczywiście będzie zamykał się tutaj górą, że to po prostu będzie takie wejście już. A tutaj będzie w dół taki szyb ala przełyk, ale nie z netherbricka, tylko z netherbricka i sandstone'u. I postaram się go ułożyć w taką spiralę, żeby ona się kręciła w momencie, kiedy będę leciał na dół. Myślę, że to chwilę zajmie i mogę już się nie wyrobić nawet w tym odcinku. Nie jestem pewien, ile już teraz czasu nawet to wszystko trwa. Na pewno gdzieś już koło 20 minut. Nie chciałbym, żeby ten odcinek był jakiś strasznie długi, bo zaraz się znowu zrobi nudno. Aha, widzicie, jednak się pomyliłem, to nie może być tak płytko. Muszę to niby podniebienie endermanowe podnieść jeszcze. To jest zdecydowanie za nisko. Ono musi być co najmniej wyżej niż ten ząb. Jeden. Dobra, zobaczymy. Co prawda, z drugiej strony ono nie musi być w całości tak wysoko. No, wystarczy, że będzie na tyle wysoko, żeby nie było widać z zewnątrz, że to się w ten oto sposób kończy. A mam piasek, żeby się podsadzić, bardzo dobrze. No i zrobimy to w tym miejscu. I kontynuując.
Tutaj oczywiście będę musiał jeszcze... Same problemy. I już. I teraz tylko trzeba poczekać, aż trawka wyrośnie. Przełyk wygląda jak przełyk. Tam z drugiej strony to drewno jest, ono sobie będzie symetrycznie. I niech sobie będzie prowadzić donikąd. Sprawdźmy jeszcze tylko, czy 7, 6. Uj, tu jest za ciemno. Niedobrze, co robimy? Ile mam jeszcze wełny? Czyli tu jest 7, tu jest 8. Policzmy, może glowstone się zmieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jasne, w tym miejscu powinien być glowstone, to wiele tłumaczy. Myślę, że jak go tutaj umieścimy, to nawet się wbrew pozorom zmieści. Tak jak widzieliście, wszystko pięknie. No i oczywiście też będzie wystarczająco jasny, będzie to wszystko oświetlało i będzie nawet tak samo symetrycznie jak z tej strony. Dobra, teraz zajmijmy się czymś ciekawszym. W tym przypadku naszym przełykiem. I oczywiście piasek, dirt, netherbrick. Jaj, dobra. <laughs> Dobra, jest śmiesznie. Po ćmoku będzie to wyglądało lepiej. Wrócimy tu, jak zapadnie noc. Co słońce wschodzi czy zachodzi? No, będziemy mieli piękne wschody słońca nad głową Endermana. Łe, łe, łe. No niestety zęby zostaną. No dobra, zaczynamy w takim układzie. Właśnie nie wiem, czy zacząć od dołu. Chyba nie, zacznijmy od góry. I w tym celu udamy się tam. Trochę mało fartownie. Pochodnie postawiłem na środku i musimy sobie kolumnę postawić na środku. No i tylko właśnie wyłącznie dlatego, żeby nam było wygodniej. I gdzie my teraz jesteśmy? Jesteśmy tu, czyli... O, jak wygląda przełyk Endermana? Jakieś pomysły? Te narożniki, one nam nie będą potrzebne, więc one tak zostaną tak jak są. I teraz powiedzmy, wskakujemy sobie i co chcemy widzieć. Ciemny pasek na tle jasnego. Zgaduję, więc dobra, zrobimy najpierw tak, potem tak, no i tak, tu za dużo. Skójmy. Tu zrobimy tak ze wszystkich czterech stron na 3. Za dużo powiedziałem. I resztę obłożymy pudło. <laughs> Piaskowcem, nie piachem. Co prawda, wiecie co, może powinienem użyć do tego piaskowca takiego gładkiego, ale z drugiej strony nie, będę leciał, to się nie będę przyglądał ornamentom. Znowu piach, lulz. Nie, tego nie chcemy.
I jeszcze, wiecie co, dorzućmy tu glowstone'a, aby było w całym szybie jasno. Dobra, jakoś to wygląda, jakoś ta spirala powoli schodzi na dół. W tym miejscu będziemy mieli taką małą przerwę w murze, ponieważ no, tu się trochę styka z korytarzem. Na początku miałem trochę inne założenie, że się będzie schodziło z góry tu i stąd będzie się dopiero skakiwało do szybu. Trochę za późno zmieniłem zdanie i no i tu będziemy mieli taką tutaj właśnie serwisowy otwór prowadzący na dół. No, po prostu będzie można sobie wejść i wyjść bokiem. No a tak poza tym to jeszcze mogę sobie pogadać, bo jak zwykle zapomnę, na temat różnych dziwnych rzeczy, głównie Feed the Beasta i mojej serii na modach. Ostatnio w związku z tym, że się ta premiera podpaka, wyjście Red Power w ogóle no, zbliża powolutku wielkimi krokami, to tak, dostałem trochę tak zwaną fazelenia, czyli nie chce mi się grać ani nagrywać, bo czekam na Feed the Beasta. <laughs> Więc tak, to będzie raz, dwa, trzy, czyli zaczynamy stąd. Raz, dwa, trzy. No i ogólnie tak, więc mam fazelenia i nic mi się nie chce robić. Tutaj powolutku ja myślę, że na geometrycznej wyspie również będę no, w tej chwili się koncentrował na dokończeniu wszystkich projektów. Tak, raz, dwa, trzy. Raz i jedziemy w dół. Bo no, w tej chwili mamy odcinek 80. Za chwilę będzie odcinek 100, na który się zapowiedziałem, że udostępnię. Tak, zapowiedziałem się, że udostępnię save'a. No głupio by było udostępnić save'a z takim niedokończonym światem. Więc też się będę musiał skoncentrować odrobinkę bardziej na tych wszystkich projektach po kolei, które tutaj trwają i mają status aktualnie niedokończonych, czyli tak jak to wejście tutaj do The Endu, tak jak geometryczna grota, nie pamiętam czy chlewik, czy na chlewiku jest jeszcze coś, co bym chciał postawić, no ale jeżeli tak, to mam jeszcze 20 odcinków, aby się nad tym zastanowić. A my powolutku zbliżamy się tutaj na sam dół. Raz, dwa, trzy, ciągle, ciągle spirala.
Z Netherbricka. No i jeszcze dodatkowo mogę pogadać o konkursie, który się ostatnio zakończył. Gratuluję zwycięzcy i w ogóle. No i <laughs> co było do przewidzenia, że konkurs się zakończył i widzowie pouciekali. No cóż, nie wiedzą co tracą. No ale takie jest życie. Niektórzy przychodzą tylko dla konkursów. Dobrze, że to nie był konkurs na zasadzie subnij i napisz komentarz, biorę udział, bo w ogóle chyba bym tu został sam na tym kanale wtedy. <laughs> To nie byłoby zabawne. Chociaż może z drugiej strony by było, ale ja wiem, dobrze, że ja nie mam takich problemów. Po raz kolejny zresztą. To też nie jest tak, że ja siedzę i nic nie robię, czekając na Feed the Beasta. Spędzam trochę czasu na świecie testowym. No i po prostu ogarniam wszystkie po kolei mechanizmy urządzenia. I kurde, i mi się skończyło. No ale dobra, to powiedzmy, że to sobie dokończę. Zamysł już mniej więcej jest widoczny. Zresztą też nie mam po co specjalnie... No, może się poćwiczymy w wrzucaniu enderperli. Doleci? Jak myślicie, trafię? Ups! <laughs> Prawie trafiłem. No to jeszcze raz. Dobra, nic z tego. Idziemy na piechotę. Dorzuciłem tam w międzyczasie jeden glowstone i zasłoniłem go pewno, żeby go nie było widać, żeby było widać oczy Endermana w nocy. Tak, i ogólnie wygląda to fajnie. No. To myślę, że w tej chwili to już będzie wszystko w tym odcinku. W następnych odcinkach z Geometrycznej Wyspy będziemy dalej koncentrowali się nad wykańczaniem po kolei wszystkich projektów, które nam jeszcze zostały. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!